Wąskie międzyrzędzia oraz ciasne przejazdy to coś, co bardzo dobrze znają wszyscy sadownicy. Do takich właśnie warunków stworzony został LS Tractor XJ25, którego kompaktowe rozmiary oraz bardzo dobra skrętność pozwalają na swobodne poruszanie się po sadzie. Ciągnik został wyposażony w silnik o mocy 24,4 koni mechanicznych, co sprawia, że bez problemu będziemy mogli wykorzystać go do wszelkich prac w sadzie, m.in. takich jak koszenie, opryskiwanie czy transport owoców. Możemy go skonfigurować według własnych potrzeb, wybrać rodzaj skrzyni biegów pomiędzy manualną a hydrostatyczną, typ kół w zależności od nawierzchni, po jakiej będziemy się poruszać, a także zdecydować, czy będzie posiadał kabinę. Marka LS Tractor to maszyny z najwyższej półki, solidnie wykonane i wyjątkowo bezawaryjne. Cieszą się bardzo dobrą opinią w wielu krajach na całym świecie, a od niedawna w szybkim tempie podbijają również rynek polski. Odwiedź jednego z naszych dealerów i przekonaj się osobiście, że LS Tractor to najlepszy wybór.